Witam Państwa, to jest program Zdrowo Poinformowani, a w nim poruszymy kilka ważnych tematów. Na czym polega kwarantanna, nadzór epidemiologiczny i kontrola sanitarna, jak zabezpieczyć się przed koronawirusem, praca Straży Miejskiej w Płocku podczas epidemii, apel Marszałka Województwa Mazowieckiego do seniorów, dofinansowania dla przedsiębiorców, P K N Orlen przeznaczył kolejne środki na walkę z koronawirusem oraz ZUS gotowy do tarczy antykryzysowej oraz realizowania różnych świadczeń. Na czym polega kontrola sanitarna, czym różni się nadzór epidemiologiczny od kwarantanny? Stosowanie się do zaleceń służb sanitarnych oraz nakazów rządowych jest bardzo ważne dla bezpieczeństwa nas wszystkich. Kontrola sanitarna przeprowadzana jest tylko na granicach kraju. Osoba podróżująca otrzymuje do wypełnienia formularz, w którym podaje swoje dane osobowe, namiary, deklarację stałego lub czasowego miejsca pobytu, wskazuje też, skąd przyjechała i gdzie była. Osobom przyjeżdżającym do kraju może być mierzona temperatura, jednak temperatura w normie nie jest gwarantem tego, że dana osoba jest zdrowa. W części przypadków zakażenie może przebiegać bezobjawowo. Jeżeli chodzi o nadzór epidemiologiczny, trwa on czternaście dni i odbywa się w porozumieniu z pracownikiem inspekcji sanitarnej po wywiadzie epidemiologicznym. Nadzór wprowadzany jest wtedy, gdy na przykład ktoś pracował w budynku, w którym przebywał nosiciel koronawirusa, ale nie miał bezpośredniego kontaktu z nosicielem lub osobą chorą. Wskazane jest wtedy praca zdalna, maksymalne ograniczenie kontaktów z innymi osobami i wyjść z domu. Dwa razy dziennie należy mierzyć temperaturę oraz kontrolować swój stan zdrowia. Kwarantanna natomiast dotyczy osób zdrowych, które miały bliski kontakt z osobami zakażonymi lub podejrzanymi o zakażenie koronawirusem. Od piętnastego marca obowiązkową kwarantanną objęte są wszystkie osoby wracające z zagranicy. Taka osoba przez dwa tygodnie ma całkowity zakaz wychodzenia z domu, nawet gdy czuje się dobrze i nie przejawia żadnych objawów choroby. Dotyczy to również wizyt u lekarza, wyjść do sklepu czy spacerów z psem. U osoby odbywającej kwarantannę zakazane są również odwiedziny. Gdy taka osoba poczuje się gorzej, szczególnie jeśli pojawi się gorączka, kaszel, problemy z oddychaniem, bóle mięśni, powinna natychmiast zawiadomić telefonicznie stację sanitarno-epidemiologiczną.
Wirus R N A jest osłonięty błoną tłuszczową, lipidową. Dzięki takiej budowie można mu zapobiegać przez zastosowanie środków chemicznych, takich jak zwykłe mydło, alkohol minimum sześćdziesiąt procent, preparaty do dezynfekcji i inne wirusobójcze. Należy także pamiętać o rękawiczkach jednorazowych, maseczkach, najlepiej z filtrem oraz właściwym myciu rąk. Priorytetem Straży Miejskiej są obecnie działania związane z zapobieganiem epidemii koronawirusa. Funkcjonariusze sprawdzają między innymi, czy mieszkańcy stosują się do wprowadzonych kolejnych obostrzeń. Strażnicy miejscy w celu odpowiedniego zabezpieczenia przed koronawirusem otrzymali od Urzędu Miasta sto maseczek wielokrotnego użytku. Każdego dnia strażnicy wychodzą na ulicę, podczas różnego rodzaju interwencji mają kontakt z osobami potencjalnie chorymi. Podczas całodobowej służby zużywają duże ilości jednorazowych rękawiczek, płynów dezynfekujących oraz maseczek.
Dla nas każdy rodzaj zabezpieczenia przed wirusem jest w tej chwili cenny. Maseczki, które otrzymali strażnicy miejscy od Urzędu Miasta Płocka, są wielorazowego użytku. Maseczki trafiły nie tylko do mundurowych z patroli, ale też do wszystkich pracowników straży. Dziękujemy za każde wsparcie.
Od dwudziestego marca w Polsce obowiązuje stan epidemii. Wśród najbardziej zagrożonych są seniorzy. Marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik apeluje, aby pozostali w domach.
Sytuacja, w jakiej się znaleźliśmy, jest trudna, to wyzwanie dla nas wszystkich. Musimy pamiętać, że choroba COVID dziewiętnaście nie jest zwykłym przeziębieniem. Proces leczenia jest trudny, a o jego skuteczności decyduje stan zdrowia i wiek pacjenta. Tym bardziej powinniśmy zachować wszelkie możliwe środki ostrożności, stosować się do wytycznych i dbać o siebie nawzajem. Wiem, że doskwierająca osobom starszym samotność jest często trudna do zniesienia, jednak w obliczu zagrożenia, z jakim przyszło nam się zmierzyć, warto zmienić nasze codzienne przyzwyczajenia, zostać w domu i skorzystać z pomocy innych. W końcu życie mamy tylko jedno.
Co do panującej sytuacji naukowcy pozostają zgodni. Ryzyko ciężkiego przebiegu infekcji wywołanej koronawirusem rośnie z wiekiem zagrożonego. Najmniej zagrożone są dzieci w wieku do dziesięciu lat, najbardziej dorośli między trzydziestym a siedemdziesiątym dziewiątym rokiem życia. Zagrożenie koronawirusem SARS CoV dwa jest szczególnie niebezpieczne dla osób w wieku sześćdziesiąt pięć plus ze słabszym układem odpornościowym. Problemem są także inne choroby towarzyszące, na przykład nadciśnienie czy cukrzyca.
Pamiętajmy, że w życiu najważniejsze jest zdrowie. Jeśli będziemy odpowiednio o siebie dbać, będziemy cieszyć się nim latami. Potraktujmy ten czas poważnie i wykorzystajmy go najlepiej jak potrafimy. Każdemu z nas przyda się odpoczynek i dodatkowa możliwość na nadrobienie w domowym zaciszu zaległości literackich, filmowych czy kulinarnych. Łącząc przyjemne z pożytecznym, dbamy o zdrowie swoje i innych, podkreśla członek zarządu województwa mazowieckiego Elżbieta Lanc.
Przedsiębiorcy z Mazowsza, u których wystąpił spadek obrotów w związku z pandemią koronawirusa, mogą zwrócić się do Wojewódzkiego Urzędu Pracy o pomoc w ramach Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych.
Z informacji przedstawionych przez Wojewódzki Urząd Pracy w Warszawie wynika, że mamy do czynienia z bardzo dużym zainteresowaniem ze strony przedsiębiorców dofinansowaniem na utrzymanie miejsc pracy. Przypomnę, przedsiębiorcy, u których wystąpił spadek obrotów w związku z, oczywiście z pandemią koronawirusa, mogą zwrócić się o pomoc w ramach Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Jak pokazują ostatnie dni, zainteresowanie mazowieckich pracodawców jest bardzo duże. W ciągu zaledwie trzech dni od wejścia w życie ustawy do Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Warszawie wpłynęło sto czterdzieści dziewięć wniosków opiewających w sumie na ponad sześćdziesiąt sześć milionów złotych. Pracodawcy wystąpili o dofinansowanie utrzymania miejsc pracy dla ponad trzynastu i pół tysiąca pracowników. Także te pierwsze dni pokazują, z jak dużym problemem mamy do czynienia i jak dużego wsparcia mogą oczekiwać przedsiębiorcy.
O dofinansowanie mogą ubiegać się pracodawcy, którzy nie zalegają z należnościami do ZUS, Urzędu Skarbowego, Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych i Funduszu Pracy. Przedsiębiorcy, którzy skorzystają z dopłaty, będą zobowiązani do utrzymania miejsc pracy przez okres pobierania świadczeń oraz równy temu okresowi po zakończeniu wsparcia. P K N Orlen kupił kolejne maseczki chroniące przed zakażeniem koronawirusem. Pierwsza partia zostanie przekazana Agencji Rezerw Materiałowych i Fundacji. Koncern zwiększa wsparcie na rzecz walki z epidemią o dodatkowe sześćdziesiąt milionów złotych.
Dodatkowo sześćdziesiąt milionów złotych na zakup siedmiu milionów masek. I właśnie dziś przyszedł pierwszy transport masek, około miliona sześćset tysięcy. Te maski będą przekazane częściowo fundacjom, ale również będą przekazane do Agencji Rezerw Materiałowych, która będzie tymi maskami dzielić. Proszę Państwa, oczywiście również wspólnie z panem premierem Morawieckim, wspólnie z panem premierem Sasinem również pracujemy poprzez nasze rozliczne kontakty międzynarodowe nad inną formą pomocy.
Zakup maseczek to już kolejna inicjatywa P K N Orlen wspierająca walkę z koronawirusem. Fundacja Orlen przeznaczyła dziesięć milionów złotych na pomoc szpitalom w całej Polsce. Orlen Oil, spółka z grupy Orlen, w ciągu zaledwie dziesięciu dni przestawiła linie produkcyjne płynu do spryskiwaczy na produkcję płynu do dezynfekcji rąk i uruchomiła jego dystrybucję. P K N Orlen podjął również decyzję o obniżkach cen paliw na stacjach własnych Orlenu w Polsce, by wszyscy, którzy w tym trudnym czasie muszą się przemieszczać, korzystali z samochodów zamiast komunikacji zbiorowej.
Chcemy maksymalnie wykorzystać potencjał spółek, które nadzoruję. Duża część firm od samego początku podejmuje nieustanne działania na rzecz walki z epidemią koronawirusa, jak produkcja płynu do dezynfekcji rąk, zakup maseczek czy darowizny na rzecz placówek służby zdrowia. Z kolei w perspektywie długoterminowej musimy zadbać o aktualną kondycję finansową przedsiębiorstw, tak aby mogły być potem źródłem pozytywnego impulsu dla gospodarki. To samo dotyczy się sektora M S P, bo to system naczyń połączonych. Jeśli kłopoty dotkną małe i średnie firmy, wpływy do spółek energetycznych też będą mniejsze. Na bieżąco obserwujemy sytuację i szukamy mechanizmów, które pozwolą przeciwstawiać się potencjalnym negatywnym skutkom gospodarczym po zażegnaniu epidemii. Jacek Sasin, wicepremier, minister aktywów państwowych.
Przypominamy także, na stacjach Orlen pracownicy pogotowia ratunkowego, Policji, Straży Pożarnej, Straży Miejskiej, Wojska, Straży Granicznej, Krajowej Administracji Skarbowej oraz Inspekcji Transportu Drogowego obsługiwani są poza kolejnością i mogą otrzymywać bezpłatnie wybrany gorący napój. ZUS gotowy do tarczy antykryzysowej. Zwolnienie małych firm ze składek ZUS, świadczenie postojowe czy brak opłaty prolongacyjnej to niektóre rozwiązania prawne realizowane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych w ramach tak zwanej tarczy antykryzysowej proponowanej przez polski rząd.
Tarcza obejmuje zwolnienie najmniejszych firm, to znaczy tych, które zgłaszają do ubezpieczeń do dziewięciu osób, ze składek za marzec, kwiecień i maj. Poza tym tarcza wprowadza świadczenie postojowe, które dotyczy osób, które wykonują umowy cywilnoprawne, to jest na przykład zlecenie, umowa o dzieło. Świadczenie postojowe dotyczy także samozatrudnionych, czyli osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, ale nie zatrudniają żadnych pracowników. Są również ulgi w opłacaniu składek, ale już bez pobierania opłaty prolongacyjnej. To jest taka nowość, wcześniej była pobierana, teraz nie. Także można odroczyć sobie termin płatności składek lub rozłożyć je na raty właśnie bez opłaty prolongacyjnej.
Aby otrzymać takie wsparcie od Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, należy złożyć odpowiedni wniosek. W jaki sposób, mówi regionalny rzecznik prasowy ZUS w województwie mazowieckim Piotr Olewiński.
Szczegółowe warunki, które należy spełnić, aby otrzymać wsparcie, są oczywiście dostępne na stronie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Tam również można pobrać wnioski, które należy złożyć w tej sprawie. Wnioski są dostępne na stronie zus kropka p l oraz na platformie usług elektronicznych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. I takie wnioski trzeba przekazać albo właśnie przez platformę usług elektronicznych zusu, pocztą lub osobiście w placówce ZUS, ale oczywiście korzystając z tej wrzutki, która pozwala na bezpieczny, bezkontaktowy sposób na przekazanie dokumentów.
ZUS zachęca również do kontaktu osoby potrzebujące pomocy w uzupełnieniu niezbędnych dokumentów w ramach tarczy antykryzysowej. W tym celu uruchomiono specjalne linie telefoniczne.
Nasi klienci, którzy chcą uzyskać pomoc w wypełnieniu dokumentów, mogą do nas zadzwonić. Uruchomiliśmy specjalnie dwa dodatkowe numery telefonów dla płatników składek. To jest dwadzieścia dwa dwieście dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt siedem zero dwa, drugi numer to dwadzieścia dwa dwieście dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt siedem zero trzy. Przypominam również, że jest taka ogólna infolinia Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, tam również będą udzielane, e, odpowiedzi. Numer to dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt szesnaście zero zero.
ZUS przekazuje ważny komunikat dla osób, którym kończy się prawo do świadczenia w okresie epidemii koronawirusa, a jego przedłużenie wymaga przeprowadzenia badania przez lekarza orzecznika. Co w takiej sytuacji należy zrobić?
W tej sytuacji bardzo ważne jest, aby złożyć wniosek w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Ten wniosek oczywiście będzie rozpatrzony już po, e, zakończeniu tego okresu epidemii. Wtedy ta osoba zostanie wezwana na badanie u lekarza orzecznika. Natomiast w tym międzyczasie, w trakcie epidemii, świadczenie zostanie automatycznie przedłużone. To jest bardzo ważne, żeby właśnie złożyć ten wniosek, żebyśmy mogli wdrożyć odpowiednią procedurę.
Kolejny bardzo ważny komunikat, tym razem dla przedsiębiorców. Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie będzie wszczynał postępowań egzekucyjnych za marzec, kwiecień i maj wobec przedsiębiorców, którzy są uprawnieni do zwolnienia ze składek.
To jest bardzo duże udogodnienie, ponieważ ci przedsiębiorcy, którzy mogą skorzystać ze zwolnienia z opłacania składek, mają czas do trzydziestego czerwca i przez ten okres, e, nie muszą śpieszyć się ze złożeniem wniosku, ponieważ Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie wdroży wobec nich postępowania egzekucyjnego.
W tym wydaniu programu to już wszystko. Wszystkie odcinki Zdrowo Poinformowanych znajdziecie Państwo na stronie internetowej plock T V kropka T V. A tymczasem bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień o stałej porze.